No to witamy na Arenie Kings. No i mamy Bortyniuka, mojego Nemezis, któremu zawsze podstawiam. Zawsze, zawsze, zawsze. W imię zasad jemu coś muszę podstawić, zawsze. Gra te swoje warianty, w kółko jedno i to samo. A mimo wszystko i tak łatwo ze mną wygrywa.
I got shit to do, yeah, I'm always on the move. If you get in my way, you'll catch a 1 and 2. Got a clear view, penthouse vision mood. To the top, I'm gon' pop, you gon' see me soon.
No to jest dobry gracz, no. To jest dobry gracz, Pawle. To jest dobry gracz. To nie jest nob.
I got a vision of winning, living like I'm a millionaire. Got a vision, I'm willing to do anything to get there.
Bardzo agresywnie gra.
Man, I'm driven and building something that people calling rare.
Bardzo dokładnie gra.
Always prepared, I'll teach you when I get there. Taking lessons, it's a blessing, only happy when progressing.
No właśnie, i co? I co teraz?
I don't ever second guessing, no cap, get obsessive.
Jakiś hetman A5 tutaj trzeba by było coś odbić.
Have a mental that's aggressive, teach you things, have objectives, changing lives from depressive onto something so impressive.
Co nieco chociaż. No i widzisz, jaki to jest brutalny zawodnik? Nawet nie chce dać piona odzyskać. <coughs> No i ma rację w sumie, no to może jakieś takie skoczki H5 zwariowane. To czy mi to coś daje? No jakieś tutaj D4 chciałem, ale to i tak nic nie da. To nic nie da.
Bitch, I'm a motherfucking way,
No ale gońca to ja dziab. Zawsze to para gońcy, prawda, moi drodzy? Zagramy hetman B4.
Yeah.
Boże, ja chciałem na F4 zbić.
I get it daily, kid, work so hard, I'm off the grid.
Matko boska.
But you can find me in the zone, getting after it.
To już przesada.
It takes work, you don't need to be talented. That's for people who are lazy, want it fast and quick.
O.
I got goals, they never get old in my soul. I'm on the road, I'm going all in, never fold.
Ja jestem ślepy jak kret.
I'm in control, the driver's seat is made of gold. I'll teach you how to do it one day when my story's told.
No nie jest dobrze, ale jak gdzieś tam ściągnę tego piona, mam parę gońcy, to jeszcze powalczę. To tu zagram, jak tu zbiję, biję hetmana, tu król F8 mam, to jeszcze się trzymam.
Move, bitch, I'm a motherfucking way.
No muszę mu tego piona usunąć, bo mnie wnerwia.
No nie jest to aż taka zła pozycja chyba. No mam tam piona mniej, mam takie bandowe te, ale... No taki pion to już prawie że hetman, więc wiecie. Co on tu poddymił za czary jakieś? Co ja zrobię? Zbicie i zbicie i tu. Takie dymy chcę zrobić. No widzicie, i to jest właśnie to, że on takie czary robi,
Always do it on my own, so I gotta get through it.
że szlag by go.
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
No zbiję, on zbije, ja zbiję i król F7 zagram.
Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
No dobra, zobaczmy.
Never looking back, I'ma keep myself on track.
I tak nie widzę tutaj nic lepszego w tym momencie.
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets.
Jeszcze F5 takie z dupy.
Live with every breath, see my message start to spread.
Jak zbiję, on zbije, ja goniec F6, tu się cofnę.
And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
No dobra.
Always do it on my own, so I gotta get through it.
Tu zagrał wieżą.
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
To ja mu dam mata zaraz.
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Dobra, wreszcie się przełamałem i rozpieprzyłem tego leszcza. Z nobem!
I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed by my own adrenaline.
<clears throat> Nie mogę przecież ciągle z nim przegrywać, prawda? No ale mordo, poddaj, no. Teraz będziesz grał nawet ty. Taki czołowy arcymistrz. I ty się, chłopie, też nie poddasz? Będziesz starego mnie na wajchę cisnął? Nie wstyd ci grać takie pozycje, mordo?
I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you
Mnie by było trochę wstyd z nim grać taką partię.
'cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah.
No dobra, poddał się, bo już mata dostawał.
Now wake up, you got some shit to do. It's 6 a.m., I don't care, you got some shit to prove. Cause right now, you ain't got nothing that big to lose. So get your ass to work and don't you dare hit snooze. Can't stop.